Witajcie w kolejnym wydaniu Polonijnej Listy Przebojów P P T V. Zostańcie z nami, bo zaraz ruszamy z odliczaniem top dziesięć najgorętszych piosenek tygodnia. Głosujcie już teraz, wrzućcie w komentarzu pod filmem lub na stronie P P T V nazwę wykonawcy i tytuł utworu, który zasługuje na wyższe miejsce. Artyści, macie własny kawałek lub teledysk. Prześlijcie nam swój utwór i pokażcie się na antenie P P T V. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i zaproście znajomych do zabawy, bo to właśnie wytworzycie naszą listę. No to jedziemy, oto wasze muzyczne hity tygodnia. Zaczynam od propozycji do polonijnej listy przebojów P P T V.
Basic Desire Rain.
You left without goodbye. Can't cry, I wonder why. Before I lose my mind, leave this all behind. You know we're meant to be. Your voice is haunting me. I let you walk away, and now I have to say.
Miejsce dziewiętnaste. Róża Frąckiewicz, Ja jestem.
Zabiorę każdego, kto zechce, jeżeli otworzy swe serce. Nie warto się targać troskami, bo szczęście.
Miejsce osiemnaste.
Hanna Szatkowska
Make You Feel My Love.
When the evening shadows and the stars appear, and there is no one there to dry.
Miejsce siedemnaste.
Andy Lucia.
z piosenką Alleluja.
Alleluja, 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 śmiej się tak jak my.
Miejsce szesnaste. Marian Rian, To mój blues.
To nie było trudne, czuję chłód. Już się nie zobaczę, tu zostawiam list, to mój blues. Żegnaj mała, już odchodzę w otchłań snu. Żegnaj mała, to dla ciebie jest ten blues. Nic nie mogłem dać ci, prawie nic. Pozostaną nasze smutne, dawne dni i ten list.
Miejsce piętnaste.
Jerzy Przybyłek z piosenką Na Helu czy w Sanoku.
Na Helu czy w Sanoku, nieważne już to jest. Zacznijmy od początku, by życiu nadać sens. Niech troski wszystkie Miną, niech szczęścia pęknie dzban i kwiatem się pokryje, jak łąki łan, kwitnący łan.
Miejsce czternaste.
Ella z piosenką
We Are the World.
We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we make it. We're saving all our lives, it's true, make a better day.
Miejsce trzynaste. Edyta Kamińska, Destinazione Mare.
Destinazione felicità per noi che non sappiamo aspettare l'amore. Alza la radio che dando la mia song voglio.
Miejsce dwunaste. Janusz Czerwik i Mariusz Czakon, Marzyciele.
Nie potrzeba aż tak wiele, by zapomnieć szare dni. Wystarczy być marzycielem i uśmiechać się ze wszystkich sił. Nie potrzeba aż tak wiele, by zapomnieć szare dni. Wystarczy być marzycielem i uśmiechać się ze wszystkich sił.
Miejsce jedenaste. Karol Dobrowolski, Ślad Polski w Paryżu.
Reklama.
Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.
Rozmawiaj swobodnie w języku obcym. Szybka i skuteczna metoda konwersacyjna, doświadczeni lektorzy i przyjazna atmosfera. Pokonaj bariery językowe i ucz się online wygodnie i skutecznie.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad dwudziestu lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Szukasz skutecznej reklamy dla swojej firmy? P P T V to telewizja Polonii na świecie. Docieramy do tysięcy widzów w Europie i poza nią. Zamieść swoją reklamę przed naszymi filmami i dotrzyj do aktywnej społeczności Polaków za granicą. Skontaktuj się z nami i promuj swoją markę w P P T V.
Reklama.
A teraz wchodzimy do sedna waszego top dziesięć polonijnej listy przebojów. Sprawdźcie, które utwory zawładnęły sercami słuchaczy i jak ułożyły się pozycje na podium. Zapnijcie pasy, bo startujemy. Dziesiątka spokojnie, jak tydzień temu, ani drgnie. Janusz Łuczak, Bądź.
Kochaj mocno mnie, tego tylko chcę. Co chcesz, do mnie sądź, lecz bądź. Wiem, że czekasz gdzieś, tam gdzie nieba kres. Co chcesz, do mnie sądź, lecz bądź, lecz bądź.
Dziewiątka ostry lot w dół z szóstej, czujemy przeciążenie. Balwako Alter Ego.
Wszystko, co najlepsze jest, mogę zburzyć. Nie wydarzeń szybki pęd, nadszedł już czas zapomnieć o tym wszystkim, co oddałem.
Ósemka drugi ślizg, tym razem z piątej lądujemy miękko. Kasia Vega, Fit, Damian Ukeje o tej co kochała za bardzo.
Drogę, aby mogła odnaleźć się.
Siódemka jeszcze niżej, z czwartej mały odpoczynek. Kuba Lachowski, Bez cienia twej szansy.
Bez cienia twej szansy się snuję, nie umiem już tak dalej żyć. Ty nie wiesz, co ja teraz czuję. Ja chcę z tobą być. Bez cienia twej szansy się snuję, nie umiem już tak dalej żyć. Ty nie wiesz, co ja teraz Czuję, ja chcę z tobą być. Zegar pokpiwa, w butelce puste dno. Świece przygasły, a w głowie myśli sto. Co skrywa chwila, czy noc to, czy już dzień?
Szóstka czas na wspinaczkę z dziewiątej do szóstki. Matthew Morell Kiedyś i gdzieś.
Drży. To jest ta chwila, to jest ten czas, co niczym kwiatek kwitnie w nas. To jest minuta, to jest sekunda, gdy serce krzyczy, wszystko się uda. To jest ta chwila, to jest ten czas, co niczym kwiatek kwitnie w nas. To jest minuta, to jest sekunda, gdy serce krzyczy, wszystko się uda.
Piątka dalej w górę. Skok z ósemki, adrenalina rośnie.
Basic Desire, Haunting Dreams.
Czwórka ostatni rakietowy wspin z siódemki na czwórkę. Lidia Maria Kruger, Zostań tu.
Spróbuj raz obejrzeć się, czy nie obok szczęście twe, czy nie widzisz swej kochanej obok siebie.
Trójka stabilnie od trzech tygodni twardy orzech do zgryzienia. Filip Rychcik Mówili.
Mówili, że miłość wszystko przetrwa, potrafi cofnąć czas. Gubimy się w jej labiryntach, serca zamieniając w piach. Mówili mi, żyjmy chwilą, życie to jest bal. Gdzieś w tańcu zaginęła miłość, zostałem całkiem sam. Mówili, że miłość wszystko przetrwa, potrafi cofnąć czas. Gubimy się w jej labiryntach, serca zamieniając w piach. Mówili mi, Żyjmy chwilą, życie to jest bal. Gdzieś w tańcu zaginęła miłość, zostałem całkiem sam. Sam.
Dwójka, drugi numer w zestawie, już trzeci raz nienaruszalna. Piotr Mazurek, Pozorny.
W przestrzeniach gubię się, myślami błądzę gdzieś. Zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem. W przestrzeniach gubię się, myślami błądzę gdzieś. Zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem. Kiedyś wszystko było prostsze, bez zmartwień i problemów. Wtedy byłeś małym chłopcem i nie miałeś żadnych celów ten czas.
Jedynka bezkonkurencyjna od sześciu tygodni królowa listy. Dario Słodka Lady.
Tak nazwałem ciebie wtedy. Nie wiedziałem, że na zawsze odejdziesz. Łzy płynęły.
Jak głosować? W komentarzu pod filmem na YouTube wpisz wykonawcę i tytuł piosenki, na którą chcesz oddać głos. Możesz również zagłosować na stronie P P T V w ten sam sposób, wpisując wykonawcę i tytuł piosenki. Wyniki listy prezentujemy w każdą sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej. Głosy zbieramy od północy w sobotę do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć w piątek. Dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy za tydzień na kolejne podsumowanie polonijnej listy przebojów P P T V. Do zobaczenia!